Hej, cześć, siemano, witajcie, z tej strony Miego i witam was na moim kanale w kolejnym odcineczku z gry Farming Simulator 22. Witam was takim pięknym widokiem na moją fajną, nową, uprzątniętą farmę. Oczywiście tutaj zaczynamy sobie gdzieś sprzed domu, cały czas sierpień. No i co tutaj na tej farmie się zmieniło? Tak naprawdę od ostatniego odcinka nie za dużo, tylko tyle, że troszeczkę zrobiłem porządeczki. Troszeczkę porządki, można powiedzieć, tutaj na farmie się wkradły. Poustawiałem maszyny, tak naprawdę rozpakowałem przyczepkę z big bagami i tak naprawdę to jest prawie wszystko, co zrobiłem, bo puściłem jeszcze pracownika na pole, którym dzisiaj będziemy się zajmować, aby zbierał kamienie. No i tutaj możemy się przyjrzeć temu, co on tutaj właśnie robi. No i słuchajcie, ta praca no, jest troszeczkę żmudna tą maszyną. I zastanawiam się nad kupnem większej. No i na pewno rozważę. O, słychać teraz ładnie było, jak tam kamienie brzęczą o tą blachę. Tutaj sobie już zacząłem wysypywać trochę te kamienie, wiecie, gdzieś tutaj w takim narożniczku, gdzie nie będą mi przeszkadzały. Taka oto jest kupeczka tego. Ładnie to wygląda, fajnie. Ten parallax occlusion, czyli ten system takiego, można powiedzieć, imitowania obiektów 3D właśnie z płaskich tekstur. Fajnie, fajnie to tutaj poprawia. Zresztą to widać na tych kamieniach. Tak naprawdę to jest płaska tekstura, a to, że to wystaje, to jest właśnie zasługa tego systemu. No i dobrze, tak mi się wydaje, chyba że coś pomyliłem, bo te grudki na ziemi to na pewno mają imitować taką glebę 3D i to na pewno robi parallax occlusion, czy te kamienie też, a to będę musiał sprawdzić, z ciekawości nawet. No dobrze, słuchajcie, pracownik sobie tutaj jeździ, więc niech on sobie jeszcze tutaj jeździ, a my będziemy zasiadać powolutku do naszych nowych sprzętów. I będziemy potrzebowali dzisiaj naszego kramerka. Dobra, tylko, o właśnie, jeszcze musimy tutaj sygnalizator, bo ma taki ładny, ładny kogucik ma tutaj. Nie bardzo rażący w oczy, więc ja sobie fajnie często go używam. No i co, bierzemy nasz chwytak, bierzemy pierwszy woreczek. Dobra. Oczywiście standardowo bierzemy sobie. I teraz tak. Zostawimy sobie go włączonego. Zasiadamy do naszego nowego masejka. Do naszego nowego masejka z naszym właśnie tutaj nowym siewniczkiem. I teraz musimy zrobić, wydaje mi się, że dwie rzeczy.
Pierwsza rzecz to będzie taka, aby nasypać tutaj do niego nasion, a druga byłaby taka, żebyśmy tu nasypali nawozu, ale nawozu my chyba nie mamy. Nawozu my chyba nie mamy, teraz tak się zastanawiam. Więc po prostu zostanie nam nawożenie. W tym przypadku zostanie nam nawożenie na... O, i teraz powinno się automatycznie gdzieś tutaj rozpocząć nasypywanie. O, gdzieś tam. Mniej więcej tak trzeba trafić, żeby w tą komorę od nasion się trafiło. Widzę, że trafiła, także spoko. Dobra, jeden taki woreczek wsypałem. Taki jeden woreczek to są chyba 2 tony. To jest tona. Na wszelki wypadek wsypię dwie, ale wydaje mi się, że tutaj ta tona to spokojnie wystarczy, bo oczywiście będziemy siali sobie rzepak. Rzepaku wcale nie wychodzi tak dużo, ale dla pewności wsypię dwie. Najwyżej zostanie w siewniku. Także będziemy sobie później coś tam na wiosnę będziemy siali. Dobra, i teraz, oj, za daleko. Teraz nam się tutaj powinno, o właśnie, rozpocząć. Teraz dużo ładniej to wygląda niż w poprzednim razie. A tu chyba wchodzi tylko 1600 z tego co widzę, więc w sumie będziemy mieli go napełnionego. Będziemy mieli go napełnionego do fulla, jeżeli chodzi o nasionka. Dobra, odstawiamy sobie go. Na razie możemy sobie kramerka zgasić. Musimy zobaczyć, co nam tutaj stoi. Tu mamy wapno i tutaj mamy środek chwastobójczy. Tu mamy jeszcze paletę desek, a to na sprzedaż pójdzie kiedyś gdzieś, bo to wytachałem z tej starej stodoły, którą sprzedałem. No dobrze, nie mamy tego nawozu, więc nic nie zrobimy. Palimy tak zwanego konia. Zasuwamy tutaj pokrywkę i jedziemy robić próbę siewu. Teraz muszę zobaczyć, co ja tutaj jeszcze mogę. Dobra, nic tu za dużo nie mogę zrobić. Nasze tutaj owieczki będą potrzebowały jakiejś trawy. My może od razu tutaj też trawę zasiejemy. Tu będziemy. To może najpierw, a niech on tam jeździ z tymi kamieniami. Dobrze, że nasiona są uniwersalne, słuchajcie. To jeszcze, jak już tutaj jesteśmy, to... Aha, ale to nie jest takie proste, bo ja jeszcze takie nawyki trochę z farminga tego poprzedniego mam, że zawsze można było siać wszystko. Aha, ale tutaj okres siewu jest jeszcze, jeżeli chodzi o trawę. A trawa ma ikonkę taką. Dobra, czyli to będzie trawa. Mamy taki plus, że mamy oczywiście siewnik z Z tym naszym takim agregatem, czyli on sobie tutaj z tym ścierniskiem oczywiście poradzi. No i tu sobie zasiejemy trawę i tak powiem wam, że no to już jest duży sprzęcik. Fajna ikonka, fajna teksturka w ogóle tutaj tego. Jestem ciekaw, jak jest z zbieraniem kamieni na łące. Wiecie, jak ja sobie tutaj zasieję trawę, to bym nie chciał raczej, żeby mi tu kamienie, żebym kamienie miał w trawie, bo będzie mi to później tam w kosiarkę łaziło i mi noże potępi. Także to jest w sumie fajny, realistyczny taki scenariusz, jeżeli chodzi o te kamienie. Jeżeli one powodują zużycie się maszyn, no to faktycznie, jakbyśmy mieli kamienie w naszej łące, na naszej łące, to one też by tam nam powodowały uszkodzenie właśnie w ten sposób. Uszkodzenie w ten sposób naszej kosiarki. Dobra, no tutaj jest ciasno. Tutaj jest ciasno, ale powinniśmy sobie dać radę. Musimy sobie trochę pocofać, ale to damy radę. Ten odcineczek wychodzi dla Was troszeczkę późno względem poprzedniego odcineczka. To od razu też może chciałbym się wytłumaczyć, skorzystając tutaj z chwili takiej luźniejszej. To od razu Wam mówię, że no był natłok pracy na budowie i trzeba było tam nadgonić z robotą, a przy okazji udało się troszeczkę wolnego z pracy złapać, więc po kilkanaście godzin sobie na tej budowie ścieliśmy i sobie coś tam dłubaliśmy, no i efekty są, można powiedzieć, zauważalne gołym okiem, no ale niestety coś też właśnie trzeba było poświęcić, wiadomo, no priorytety są takie, a nie inne. Jakbym może zarabiał miliony z YouTube'a, albo przynajmniej tysiące, albo chociaż setki, to na pewno by mnie to jeszcze bardziej motywowało. Nie mówię, że mnie nie motywuje, może źle to nazwałem, może nie motywowało, ale wiecie, jeżeli bym tym na przykład zarabiał na życie tylko YouTube'em, no to wiadomo, że trzeba by było to robić, bo to się wtedy już nie tylko jest hobby, ale też praca. No ale żeby to się stało z pracą, to pod tymi odcineczkami to się musi pojawiać dużo łapeczek w górę, musi się pojawiać dużo komentarzy, obojętnie jakich. Ja mówię, zawsze, zawsze lepiej dać jakikolwiek komentarz, nawet emotikonkę związaną z odczuciami, jakie mam do filmu, nawet jakby były słabe, że tak powiem, jakby mnie film nudził, to można dać zawsze zasypiającą jakąś tam emotikonkę. To też dla mnie jest znak później, że ludzie na przykład się nudzą, tak? Bo to, co dla mnie jest ciekawe i relaksujące, to Nie dla każdego musi być. Tym bardziej, że no ta gra nie jest jakoś nie wiadomo jak bardzo emocjonująca, ja sobie zdaję sprawę oczywiście, no ale jest grono ludzi, którzy takie gry lubią. I ja też należę do takich osób właśnie, czyli takich, że czasami sobie lubię do jakiegoś tam symulatorka usiąść i sobie coś porobić. No w tym przypadku akurat to jest farming, to jest akurat jakaś taka moja zajaweczka duża, ale też Euro Truck Simulator, pojeżdżenie sobie jakąś tam ciężaróweczką w trasę fajną, odpicowanie tej ciężaróweczki jak najbardziej też mi się zawsze podobał. I tam sobie od czasu do czasu na pewno będę jeździł. Dobra, teraz włączamy sobie rzepak, rozłożymy sobie w ogóle sprzęt. Włączamy sobie rzepak i teraz już będziemy sobie ten rzepak siać. Fajnie, że te nasiona są uniwersalne z jednej strony, chociaż z drugiej lepsza byłaby zabawa, gdyby nie były uniwersalne. No ale dobra, to już tam pomijajmy. Dlatego jeżeli chodzi o farminga, no to farming się pojawia, jest seria z farminga oczywiście. I to jest gra spokojna, taka relaksująca, gdzie można sobie właśnie pogadać, że jest czas, bo za dużo się na tym ekranie nie dzieje. Są fajne widoczki, bo nie mówię, że nie. Fajnie są te maszyny odwzorowane. No, w realu się często takich maszyn nie ogląda, tym bardziej jeżeli ktoś tam nic nie ma związanego z rolnictwem, no to takich maszyn nie ogląda, a tutaj można sobie odpalić odcineczek, jeżeli ktoś ogląda, a tak jak ja na przykład w moim przypadku sobie gram, to też sobie odpalam i sobie po prostu no jaram się tymi maszynkami i to jest fajne, takim czymś na co dzień nie jeżdżę, więc sobie też coś tam ciekawego można porobić, czegoś się też można nauczyć przy okazji, bo nie dość, że prowadzimy jakąś tam wirtualną, można powiedzieć, działalność, tak, trzeba skupić się na tym, żeby wyjść na plus cały czas i żeby tam się to opłacało, a przy okazji pobawić się właśnie takimi maszynkami, nauczyć się, co się tam po kolei robi. Z serii na serię w farmingu też wchodzą nowsze rozwiązania jakieś tam technologiczne, z którymi też nie zawsze człowiek, nawet jak się gdzieś tam obracał, to w takim, można powiedzieć, klimacie rolniczym to miał kontakt, więc jak najbardziej też można się tam czegoś nowego nauczyć. Przypuszczam, że jeżeli ktoś jest rolnikiem i gra sobie w takiego farminga, to też kilku rzeczy tam pewnie można się gdzieś tam może nie nauczyć, ale gdzieś tam czymś się zaciekawić i później ten temat gdzieś tam pociągnąć dalej i to swoje na przykład z tą swoją gospodarstwo, to swoje gospodarstwo gdzieś tam później rozwinąć w jeszcze lepszą stronę, a tak jak w moim przypadku jest to rozrywka, jest to taki czas troszeczkę odpoczynku. Dodatkowo jest też YouTube, czyli Jeszcze zajawka związana z prowadzeniem kanału, co mnie też bardzo, bardzo, bardzo ciekawi i bardzo mnie tam, wiecie, wciąga coraz bardziej. No wiadomo, że takie kanały gameplayowe, jakie ja tutaj staram się zrobić, to ciężko się na takim kanale wybić, przynajmniej na początku. Ale jak to mówią, jak się poddasz, to nigdy celu jakiegoś tam nie osiągniesz, tak? No, a ja mam jakiś tam po prostu cel, przede wszystkim, żeby się dobrze bawić, żeby się nauczyć czegoś nowego, bo to jest prowadzenie takiego kanału i tam wiecie, wszystkie statystyki, żeby to tam wszystko grało i tak dalej, i tak dalej. To jest dla mnie taki rozwój osobisty, taka nauka, a człowiek wiadomo, całe życie się uczy, więc fajnie te swoje horyzonty poszerzać. No, farming, no to oczywiście chill i też jakaś tam nauka w pewnym sensie, bo gry też uczą, raz, że sprawności jakiejś tam, myślenia dodatkowo, jakiegoś takiego samozaparcia, żeby jeździć tym ciągnikiem po tym polu i do czegoś tam brnąć. No ale oczywiście inne gry, nie symulatory też tutaj będę ogrywał, bo od wielu lat gdzieś tam sobie gram w te gierki różne. No i oczywiście te gry akcji, gdzie tej akcji na ekranie jest troszeczkę więcej, też się u mnie będą pojawiały, tak jak to się stało na początku. Była Mafia 2, później miała być jeszcze Mafia 3, no niestety tam czas nie pozwala na razie, ale myślę, że z biegiem czasu będzie. Też Watch Dogs Legion był, no on tam był akurat mocno, mocno taki wiecie, zbugowany, dużo błędów, wiele razy się gra wyłączała. Tam musiałem po kilka razy nagrywać odcinki. Czasami, nie mówię, że wszystkie, bo czasami udało się nagrać 2-3 z rzędu, a czasami z jednym był problem i trzeba było, dobrze, że był autozapis i gdzieś tam można było złapać się w jakichś punktach kontrolnych. No ale to się człowiek też właśnie wszystkiego uczy, żeby takie sytuacje przewidywać i właśnie później mieć jakieś gotowe rozwiązania. No i tych gier na pewno też się będzie pojawiało, gdzie tej akcji się dzieje troszeczkę więcej. No też trzeba będzie sprzęt zupgrade'ować, wiadomo. To też jest w sumie też moja taka zajawka, czyli gdzieś tam sprzęt komputerowy. To też jest taka moja zajaweczka, którą lubię się zajmować. Dobra, tu musimy poczekać, aż on trochę pojeździ sobie. Ja zobaczę jakiego z jego stanem wypełnienia. A on ma dopiero 50%, więc on sobie spokojnie powinien poradzić.
On sobie powinien spokojnie poradzić z tym. Tu będziemy mieli zasiany rzepak, więc będzie fajnie. To może tak, jak ja będę czekał sobie na niego, bo ja chcę poczekać, aż on sobie pojeździ tutaj naprawdę całe to pole, więc ja mu się odsunę. Widzę, że on bardzo dużo miejsca potrzebuje. No może pojadę w tamten narożnik pola. Chyba nie powinienem jeździć już po posianym, ale... O, gościu, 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 ty tutaj krążysz, robisz takie piruety, że masakra. Dobra. Ja sobie tutaj stanę. Słuchajcie. Już sobie opuszczę tutaj, sobie skrajniaczek zrobię. Włączony mam silniczek, włączony. Dobra, opuszczam. No i dobra. I dobra, ja go tutaj na razie zostawiam. I teraz mam taki pomysł, że przeskoczymy do Masejka, tego starego. I tym starym Masejkiem bujniemy się do sklepu. I tam bym chciał sobie zakupić jakąś nową rzecz. Właściwie myślę, że może zakupimy sobie dwie jakieś nowe rzeczy. Coś jedzie, nic nie widzę przez ten słupek. Dobra. Dobra, jedziemy. O czym ja tam mówiłem? Aha, no o tym, że inne gry oczywiście też się będą pojawiały, dużo bardziej takie można powiedzieć żwawe, no ale symulatory też będą. Myślę, że jakiś tam City Builder typu City Skyline będzie też. Myślę, że będzie różnorodność. Jeżeli chodzi o kanał gamingowy taki czy gameplayowy, no to jest już dużo takich kanałów. Gdybym to może swoje jakieś tam takie marzenie, które mi się w głowie pojawiło, spełnił troszeczkę wcześniej, tak jak gdzieś tam się do tego przymierzałem, to myślę, że już bym był dużo, dużo dalej, a nie na poziomie 120 subów, które są dla mnie mega osiągnięciem, aczkolwiek no wiadomo, że trzeba, że tak powiem, pracować, pracować i jeszcze raz pracować. Zobaczymy sobie maszyny używane. Tutaj nie ma nic. No, kanały innego typu, że tak powiem, bardziej może jakieś newsowe takie, wiecie, no to na pewno mają większe wzięcie i więcej, no ale tak mnie nie bardzo ciągnie w tamtą stronę, więc w sumie jak mam to robić na siłę, to po co? Z drugiej strony, no chęć w sumie tego takiego, wiecie, kanału, no jest, takiego rozwoju tego kanału jest, nie? Ale myślę, że wszystko w swoim czasie. Słuchajcie, taki chwastownik chciałem kupić. Może niekoniecznie ten. I teraz tak, do czego on mi będzie służył? Oczywiście do usuwania chwastów. Tylko że zobaczcie, jeżeli wezmę jeszcze ten, Jeżeli wezmę jeszcze ten, to on ma możliwość siania. Siania, tak, siania. Siania, bo się zastanawiałem, czy dobrze wymawiam. A ten jest fajny, 12 metrów, 170 koni. A ten ma ile metrów? 9, a ten 12, ten 9, ten 12, ten 9, ten 12. No 9 to i tak chyba dużo mi się wydaje. Nie? No, dobra, ja go kupuję. Bo małe chwasty można usunąć właśnie. Małe chwasty można usunąć właśnie w ten sposób. A duże chwasty, no to już trzeba wtedy opryskać. Tak się zastanawiam, bo jeszcze chciałem kupić, ale już chyba nie kupię, bo zresztą się nie zabiorę. Chciałem kupić kosiarkę, przynajmniej jedną na początek, jakąś fajną, albo dwie. Zobaczę jeszcze. Ej, a teraz mam taki myczek, bo tu taką wajchę widzę, nie? Ciekawe, czy jak... A no właśnie. Jak myślałem, że jak włączę wałek, to będzie działać, a ta wajcha jest chyba od wałka, czyli nie jest aż taki dobrze dopracowany, jak sobie można było tutaj przypuszczać. I teraz jest moje pytanie takie. Czy ja tym urządzeniem będę mógł zasiać rzodkiew oleistą na moich dwóch pozostałych polach? Bo taki jest mój plan, żeby zasiać tam rzodkiew oleistą, na wiosnę ją zaorać, no albo tam jakąś talerzówką zjeździć i posiać tam jakieś zboże. I teraz się zastanawiam, czy bez tego siania, bez tego, w sensie bez siania tamtym siewnikiem będę mógł wsiać tutaj tą rzodkiew oleistą. Fajny, fajny, fajny zestawik w ogóle. Ten ciągnik mi się wydaje taki bardzo masywny. Dobra. No zobaczymy, zaraz podjedziemy. Byśmy musieli tutaj też... No właśnie, ale... Aha, już wszystko wiem. Muszę zrobić tak. Opuszczę sobie. Niech on tam sobie opuszcza. Odpalimy sobie kramerka. Odczepimy sobie ten zbiorniczek, czyli ten big bag. Tu już nam się nawet otworzyło, słuchajcie. Samo. Ale coś nam się nasypać nie chce.
O, dobra, czyli jednak myślałem, że się automatycznie... A, nawet widzicie, nie zdążyłem wsiąść, już się napełniło. Tam chyba 300 litrów z tego, co widzę tutaj po tym, co zostało w tym Big Bagu, to tyle tam wchodzi. Dobra, możemy sobie go wprowadzić, żeby zaraz tam dziury nie zrobić w dachu. Ok. No i teraz próba. Próba mikrofonu, jak to mówią. Podnosimy, składamy i jedziemy. Jedziemy na próbę tylko. O, rzepak też można siać, ale nie, ja chcę rzodkiew oleistą. I teraz pytanie, czy można rzodkiew? Można. Siać rzodkiew. To byśmy sobie tutaj zasiali właśnie tą oto rzodkiewkę. I co? Trzeba włączyć oczywiście standardowo wałeczek, opuścić. No i chyba na nieuprawione pole nie można. No tak mi się właśnie też wydaje. Czyli... No nie, chwasty jest rosnący, wymaga wałowania. Czyli by trzeba było poczekać albo na chwasty. Trzeba by było poczekać albo na chwasty i wtedy on by usunął te chwasty i przypuszczam, że może by wtedy dało radę zasiać. O! Słabo odbija ta kierownica. Albo po prostu trzeba to przejechać głęboszem, jakimś gruberkiem i wtedy to będzie miało jakiś tutaj, wiecie, taki wydźwięk. No ale dobra, coś wiemy, mamy nową maszynę. Z tego jestem w sumie zadowolony, że jest nowa maszyna. Cofniemy sobie tam. Dobra. Opuścimy. Możemy też odczepić. Gasimy dużego. Małym będziemy musieli zjechać. Ładnie tutaj nam pozbierał kamyczki. To jedziemy wysypać. No i tego małego to chyba będzie trzeba zmienić jakoś w tym sezonie. Albo po tym sezonie. Dobra. My sobie tutaj cofniemy nim. I ta maszyna jest taka strasznie mała, wydaje mi się, jeżeli chodzi o to zbieranie kamieni. Ale w sumie fajnie, no poczekałbym na jakieś mody, bo jeszcze jeżeli chodzi o maszyny do zbioru kamieni, to nie ma nic za dużo. Nie ma nic za dużo, a jednak jest to dosyć fajna rzecz. Dobra, składamy. I to jest na pewno rzecz, którą będę tutaj robił, bo tych kamieni pojawia się sporo.
Tutaj sobie ją na razie postawię. Ej, a nie wszystko mi wysypał. To gnojek. No dobra, to później sobie to ogarnę. Później sobie to ogarnę. Dzisiaj taka muzyczka spokojniejsza, bo tamta, którą ostatnio puszczaliśmy, to ona mi psuje statystyki filmów, bo mam co chwilę ograniczenia praw autorskich. Dlatego dzisiaj taka muzyczka inna, żeby trochę sprawdzić też, czy da radę w ten sposób to obejść, czy po prostu muzyka z farminga nie nadaje się do nagrywania na YouTube'a. Oczywiście nie wszystkie, ale niektóre piosenki, na niektóre piosenki są prawa autorskie oczywiście narzucone i niektóre piosenki są wychwytywane przez ten algorytm. No i oczywiście to takie ograniczenia później niby nic nie powodują. Nie można włączyć tam oczywiście reklam, monetyzacji filmów, co u mnie akurat nie jest problemem, bo mi do tego jeszcze daleko, ale psują podobno statystyki filmu i zasięgi ograniczają. No a tego byśmy oczywiście nie chcieli, prawda? Żeby nasze filmy były ograniczone w jakikolwiek sposób. No dobrze, kochani, ja myślę, że tym miłym akcentem, takim tutaj pięknym, się pożegnamy. Puścimy sobie pracownika, niech tu sobie, o, George jedzie sobie taki piękny. Ja wam bardzo dziękuję za ten odcinek, troszeczkę pogadałem sobie, troszeczkę takich spraw poruszyłem, można powiedzieć też organizacyjnych. Pamiętajcie, żeby zostawić subika, kto jeszcze nie subskrybuje kanału, a to już jest, zmniejszyło się o 10%, ale cały czas jeszcze 50% osób oglądających. Pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę pod filmem i jakiś komentarz. To wszystko, aby polepszyć statystyki kanału, żeby on się jeszcze szybciej rozwijał, docierał jeszcze dalej, a ja, żebym jeszcze z większą radością publikował dla Was filmy. Tymczasem dzięki, do zobaczenia i cześć!